Pieniądze z Unii Europejskiej w zamian za uległość, za wdrażanie bezsensownych programów e, typu płatne ekspresówki nie, nie są te warte brania zdecydowanie. E, My przede wszystkim powinniśmy wycofać się z tego, na co już poszliśmy, bo poszliśmy na daleko idące ustępstwa. Przyjęliśmy te, te decyzje o zasobach własnych, dające ogromne kompetencje Unii Europejskiej. W zamian za to zostaliśmy po raz kolejny oszukani. Nie dostaliśmy tych pieniędzy jako państwo, tak? Zostaliśmy oszukani, więc powinniśmy się wycofać z tych wszystkich rzeczy, które naobiecywaliśmy Unii.
Ale jak się, a jaką mamy drogę prawną, żeby się z tego wycofać, panie pośle?
Normalnie wypowiada się umowę międzynarodową.
Mhm. No nie da się tego zrobić w tym przypadku.
Jak się nie da? No oczywiście, że się da. No, to nie jest skok do studni, da się, da się wycofać z umowy międzynarodowej.
Mhm.
Więc, więc
A, a z takiej umowy międzynarodowej, jak w ogóle bycie w strukturach Unii, to może też się powinniśmy wycofać, no bo jak jesteśmy w jakimś klubie, no panie pośle.
moim zdaniem tak, no nie, tutaj nie ma zgody co, w całej Konfederacji. Ja uważam, że, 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 że tak, że Unia Europejska to jest w ogóle zawali droga i y, kaganiec na, na, założony na nas, żebyśmy się nie rozwijali szybko. No to są, to są reguły za, w zamian za łapówki, które przesyła do nas biurokraci unijni. To są łapówki dla naszych polityków za to, żeby oni zgodzili się przyjąć reguły niekorzystne dla naszej gospodarki, tylko korzystne dla gospodarki niemieckiej.
A sekundkę.
To nie są prezenty, bo Niemcy nie są idiotami.
Ale to panie pośle, czyli dla pana na przykład dobre pytanie referendalne to by było,
Holendrzy czy Francuzi, to są oni, oni korumpują polityków z biedniejszych krajów, żeby realizowali politykę korzystną dla tych dużych krajów. Dostosowali swoje rynki do ekspansji tamtych, tamtych krajów z zachodu i przyjmowali takie regulacje, które uniemożliwią wyprzedzenie w wyścigu gospodarczym tych większych krajów.
czyli zgodnie z wizją, którą pan przedstawił, dobrym pytaniem referendalnym byłoby to na przykład, czy jesteś za tym, żeby Polska pozostała w strukturach Unii Europejskiej?
No, mogłoby być takie pytanie referendalne, aczkolwiek no, to jest chyba dość, dość, dość oczywiste, że w tej chwili nie ma większości za wyjściem z Unii Europejskiej, więc
Pan by na nie, pan by na nie odpowiedział, że... Ale chciałby pan, żeby była taka większość.
ja mogę sobie chcieć, no ale nie ma. No to, no kurczę, no pewnie, żebym chciał, no ale no nie mam na to aż takiego wpływu.
Ale chciałby pan.
No.
No widzi pan, udzielił pan takiej odpowiedzi, której strasznie pan Mentzen nie chciał udzielić panu Petru w jego yy, debacie.
Nawet w Konfederacji nie ma za tym większości, a co dopiero, a co dopiero, a co dopiero, no bo w Konfederacji nie ma co do tego, to jest pewien, pewna dawka pluralizmu, jak w wielu.
A może jest zgoda, tylko jedni chętniej o tym mówią, a drudzy tak, wie pan,
Nie, chyba,
Nie,
w sobie się
chyba nie.
dziękuję za szczerość, bo to dosyć jednoznaczne stanowisko.
zamykają, jak się o to ich
Ja zawsze wyrażam jednoznaczne stanowisko w tej sprawie. Byłem w parlamencie unii, unijnym i widziałem ten syf, który tam się odbywa.
Tylko mam do pana pytanie. No właśnie. No ale, ale pan mówi, że wynagrodzenia stamtąd to są łapówki. Czy jak pan pobierał wynagrodzenie z Parlamentu Europejskiego?
Nie, nie wynagrodzenia. Mówiłem o tym, że to pieniądze, które dostajemy.
Ale nie, ale że, że nie było to obrzydliwe dla pana, jak pan pobierał te obrzydliwe pieniądze od Niemiec.
A widzi pan, nie dałem się kupić, to najważniejsze, prawda?
Ale był to, ale był to. No, proszę pana, dostał pan te pieniądze. Ja nie wiem, jak pan czy się dał kupić, czy nie.
Nie, no to jest wynagrodzenie, które należy się wszystkim. Dlaczego akurat eurosceptycy nie mieliby brać tych pieniędzy, skoro euroentuzjaści biorą, a my tak samo płacimy podatki na Unię jak, jak wszyscy inni.
Nie, tylko wie pan, pieniądze prywatnie?
No te same regulacje musimy spełniać, co wszyscy inni.
Ale wie pan dobrze, że...
Dlaczego mielibyśmy nie brać unijnych pieniędzy?
Pan dobrze wie pan, że Niemcy panu płacili de facto i Francuzi. W związku z tym, jak pan dostaje do kieszeni, to, jest, to są fajne pieniądze, ale Polacy, jak mają dostać kopę, to są obrzydliwe.
Trudno, no to... No pewnie, że tak.
Proszę państwa, to jest właśnie hipokryzja Konfederacji. Dla siebie biorą, ale dla Polaków nie chcą. Natomiast bardzo mi się podoba szczerość i szanuję pana posła za to, że pan powiedział wprost, że byłby za pytaniem dotyczącym wyjścia Polski z Unii Europejskiej, że to jest coś, co najbardziej nam grozi, czyli wariant Wielkiej Brytanii.
Nie, to nie o to, to nie o to, to nie o to chodzi. Jak...
Była dyskusja o referendum, była, byli tacy posłowie jak pan, którzy zgłaszali takie postulaty i pewnego dnia ktoś powiedział, robimy referendum i Wielka Brytania wyszła. Przypomnę, że jesteśmy w dużo trudniejszej sytuacji, położeniu niż Wielka Brytania, biedniejsi, flankowi i sobie Unii Europejskiej nie poradzimy, bez, bez, to jest nasze bezpieczeństwo.
Tym bardziej, tym bardziej sobie poradzimy.
To jest nasze bezpieczeństwo, fundamentalne gospodarcze bezpieczeństwo.
Żadne bezpieczeństwo.
Jeżeli chodzi o prawne, jeżeli chodzi o prawne, to jest bezpieczeństwo prawne, instytucjonalne, bezpieczeństwo inwestycyjne, proszę pana.
Jakie to tutaj bezpieczeństwo, jak tam żadnej armii nie ma porządnej? Jakie bezpieczeństwo prawne, jak, jak, jak oni co miesiąc przy, przy, przysyłają kolejne dyrektywy do wdrożenia? Jakie to jest bezpieczeństwo prawne?
Proszę pana, bo wszędzie są, w całej Unii, w całej Unii ma pan to samo prawo.
To jest jeszcze większa inflacja prawa, to jest jeszcze większa inflacja prawa niż ta, którą mamy u siebie.
To ma pan w całej Unii ma to samo prawo, to jest zaleta, bo jest przewidywalność. Jeżeli mielibyśmy sytuację poza Unią, no to ma pan Ukrainę i Białoruś.
No, ale to nie... Ale to, to jest to samo złe prawo, no to to nie jest żadna
I to,
No dobrze, panowie,
zaleta.
to, to, a pan naprawił te, jak był pan w Parlamencie Europejskim?
panowie, bo to jest, to jest arcyciekawy wątek dyskusji, natomiast
A to jest bardzo
No byłem,
myślę,
ważne,
byłem.
ale ja, ale
Wiem, jakie głupoty.
bo to oni są je...
ja, ja zupełnie nie kwestionuję, że to jest ważne, tylko chciałam, żeby się odniósł pan, pan Kosma Złotowski, europoseł w końcu.
Nie ma, nie ma posiedzenia, na którym nie ograniczano by naszej wolności.
Panie